Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z moim najnowszym odkryciem, które dla mnie jest totalną petardą, a jest to, uwaga, mąka z zielonych bananów, której używam również jako puder sypki do twarzy i w moim przypadku sprawdza się genialnie. W ogóle za chwilkę wychodzę, ale postanowiłam na szybko nagrać to przed wyjściem i właśnie uzmysłowiłam sobie, że ubrałam się jak banan. No bo jakby nie patrzeć, z jakim kolorem kojarzy nam się banan? Z żółtym. A dzisiaj będę mówiła o zielonych bananach, <laughs> także zabawne trochę. Taki nieprzypadkowy przypadek. A i dodam jeszcze, że jeśli chodzi o konwalię, to zgodnie z rozporządzeniem z 2016 roku już nie jest pod ochroną. Tak, w razie czego, jakby ktoś tutaj chciał zwrócić na to uwagę. I teraz pytanie, dlaczego zielony banan? Bo zawiera on dużo więcej pektyny, taniny i zawiera również skrobię oporową w stosunku do tego już dojrzałego banana. Im bardziej zielony banan, tym lepiej tak naprawdę. Fajną anegdotką jest tutaj to właśnie, że banan w zasadzie działa jak mąka glutenowa, czyli jak mąka pszenna, czyli ma takie same stężenie po zmieszaniu z jakimś płynem, więc śmiało można używać go do ciast, naleśników, zagęszczenia zup i tak dalej. Więc jest także fajnym, fajnym zamiennikiem dla osób z celiakią, czy też dla osób, które po prostu rezygnują świadomie z glutenu. Jeśli chodzi o zielonego banana, to oczywiście jest on antyoksydantem i zawiera przeciwutleniaczem. Zawiera również takie pierwiastki jak wapno, mangan, magnez, fosfor, czyli działa super na kości. Pomaga też we wchłanialności pokarmów i rozpadzie ich na strawione cząstki. Obniża również poziom glukozy we krwi, jak i reguluje ciśnienie krwi. Także też super się tutaj sprawdza. Ja mam tutaj, przysypałam sobie do takiego drogeryjnego pudełeczka właśnie puder i używam go. Dodam też w sumie taką ciekawostkę, że używam też własnej roboty pudru ryżowego, czyli po prostu ryż zblendowany w blenderze na suchą papkę i dużo bardziej ten bananowy się lepiej sprawdza. Ta skóra nie jest taka zapchana, wygląda tak bardzo naturalnie, więc naprawdę ma on super właściwości. Jeśli chodzi o tą mąkę z banana, można używać jej właśnie w postaci mąki, czyli do zagęszczania, robienia ciast czy naleśników, ale można też dodać ją na przykład do jakiegoś szejka, soku, żeby po prostu sobie trochę podkręcić wartości odżywcze. No i oczywiście puder do twarzy. A więc tak, jeśli chodzi o proces przygotowania, to im bardziej zielone banany, tym lepiej. Ja no niestety nie udało mi się wyrwać tym razem aż takich bardzo zielonych, natomiast są one jeszcze takie niedojrzałe, więc się super sprawdzą. Więc kolejnym etapem będzie obranie, pokrojenie i ja osobiście suszę je na słońcu. Ciężko mi powiedzieć tak naprawdę jak długo, bo wszystko zależy od temperatury na zewnątrz i tego, jak mocne jest słońce, a następnie je blenduję. Oczywiście wszystko będzie w dalszej części pokazane, ale teraz pokrótce chciałam po prostu nadmienić, co i jak po drodze wykonuję.
I tak oto prezentują się nasze banany po wyschnięciu. Warto sobie po prostu sprawdzić, przełamać je na pół i sprawdzić, czy w środku też są suche. No, jak widać, ilość trochę się ich uszczupliła, ze względu na to, że ktoś tam sobie ciągle podjadał, jak sobie schły. I ta partia akurat schła mi jeden dzień, bo było słonecznie od samego rana, więc pogoda sprzyjała. I teraz przechodzę do zblendowania. Gdy już zblendowaliśmy sobie na ładną, gładką, jednolitą masę, przesypujemy do pudełeczka. W moim przypadku jest to słoik. I tak oto prezentuje nam się nasza mąka bananowa. No, tu się posklejały od temperatury po prostu blendera, ale jak widać, jest ona o, taka. I tak jak mówiłam, świetnie sprawdza się, jeśli chodzi o sypki puder, ale także w kuchni do zagęszczania, do pieczenia ciast. Także gorąco polecam.